Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale. Yy, dzisiaj kolejny krótki horror. Chyba nawet krótki, krótki, patrzyłem po długości tam chyba jakiegoś filmiku. To nie był za długi. Ale one nie są za długie, ale ten jest taki... Wy... Ja oczywiście go przedłużę, no bo wiadomo, że ja to, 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 to nie będzie trwało yy, tak krótko, ale pewnie krótko będzie trwało, tu chyba dużo się pewnie nie dzieje. Ja zresztą nie uprzedzajmy faktów. Yy, Plastic Chairs z itch kropka i o, z itch kropka i o lub jak to woli sobie tam powiedzieć. Yy, no cóż, yy, zapraszam was do łapkowania, subowania i, i komentowania. No i co? I chyba zaczynamy. Plastic chairs i plastikowe krzesełka. No to takie typowe krzesełka chyba, yy, takie, takie turystyczne, więc grafika jak zawsze, pikseloza, bez, y, tam chyba stylizowana, to, to można sobie tak napisać, no ale stylizowane na P S X-a pierwszego. I co? I mordę mi pomarańczową prześwietliło, więc przedłużając jak zwykle, zaczynamy. Nagrywa się, nagrywa się, klikamy i, i kurde, jakie sterowanie do dupy, powiem wam. No myszką nie steruję. Znaczy steruję, o. To jest moje jedyne sterowanie myszką. Góra, dół. Na boki. Sadem. Albo W S D, jak to woli. No, graficzka nawet całkiem spoko. Nie jest aż taka rozpikselizowana. O, już jest, o, już jest podej-, o, już podejrzany jest. Już podejrzany. O, jak macha mi tu, kurna, kamerą. No, o, te krzesła są podejrzane. Ewidentnie są podejrzane. One tak siedzą sobie przed ogniskiem, piją pi-, oj, piją piwo. To wam mówię, że coś tutaj jest nie tak. Jak już krzesło pije piwo, to już nie jest dobrze. Ale kurde, o, jakieś błędy graficzne. Hehe. No ewidentnie błędy graficzne. Co to jest lew? Ja was widzę. Halo, halo, ja was widzę. A ja mam tu kanapę, z której skorzystam. Taki typowy domek turystyczny. Nieduży, do mieszkania, tylko nie wiem, czy w takim ciekawym krajobrazie bym chciał mieszkać. O, świetlik. Jakiś duży piksel. Duży piksel. Dobra, co tu się zisrało?
To nawet nie wiadomo, co to jest. O, podłoga się skasztaniła. Co się zrobiło? Znając życie, to krzesła mnie zaraz tu zaatakują. No zesrałem się ze strachu. Nie spodziewałem się takiego szybkiej reakcji. Tego nie wiem, co to, to wygląda jakiś wielki robak. To miało być krzesła, no jest plastic chairs. Eee, tam. Oszukało mnie, dlatego się przestraszyłem tak. Jeszcze z tym dźwiękiem. Oj, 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 oj. Ale był strach. Krótko, zwięźle i na temat. Okej. Dzięki za oglądanie, co złego to ja. No i co? Do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.